Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La, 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Witam wszystkich serdecznie na naszym kanale po dość długiej przerwie, spowodowanej budową tego warsztatu, w którym właśnie teraz się znajduję. Wcześniej korzystaliśmy z warsztatu mojego kolegi, no ale narosło nam tyle projektów, że nie jesteśmy w stanie tego rozdzielić na jeden warsztat i potrzebowaliśmy jakichś nowych czterech ścian, w którym mógłbym też rozwijać swoje projekty. A jednym z tych projektów, a w zasadzie bohaterem dzisiejszego odcinka, jest ten piękny Romet Ogar 205 z 88 roku w bikolorze. No i tym razem nie jest to motor, czy tam w zasadzie motorower, który robimy dla kogoś, tylko jest to motorower pochodzący z mojej prywatnej kolekcji. No i mogę pochwalić się, że był to prezent osiemnastkowy od mojego dziadka. Kiedyś kolega na nim do mnie przyjechał i dziadkowi się tak spodobał, że dał mi na niego pieniądze właśnie przed osiemnastką. I mogę powiedzieć, że to był chyba najpiękniejszy prezent, jaki dziadek mógł mi sprawić. No i cóż, odpalałem go już, bo poskładałem. Jakiś czas stał zdekompletowany, udało mi się skompletować gaźnik, no niestety tajwański, ale za to zapłon oryginalny jeszcze z PRL-u udało mi się dostać, no i w zasadzie przywróciłem go do życia. Odkręciłem tutaj kranik, spróbujemy go odpalić i zobaczymy, czy będzie chodził. Jak widać, Romet odpala bez problemu. Nie można powiedzieć, że jest kompletnie cały w oryginale, ponieważ trzeba by było wymienić licznik na oryginalny, znaleźć klosz lampy przedniej, bo ten jest pęknięty. No i parę detali przydałoby się przy nim zrobić. No lakieru nie będę zmieniał, ponieważ jest w całkiem fajnym stanie, oryginalny, zachowany i myślę, że tak zostanie. A tymczasem pokażę inne rzeczy, które wkrótce pojawią się na naszym kanale. No to z takich najbliższych projektów to dezamet 023, który udało mi się kupić przedwczoraj, no w zasadzie w śmiesznych pieniądzach. Plomba z automatu jeszcze tutaj leży.
O, szpilce z gaźnika ktoś nie darował i bardzo się nad nią znęcał. Plomba na silniku jeszcze jest. W co nie do końca należy wierzyć, ale jest duża szansa, że żadne niepowołane rączki nie dostały się jeszcze do środka i nie zrobiły syfu. Z takich martwiących rzeczy, no to gwint i frez na klin, które jak widać są wyrąbane. No i prawdopodobnie przez to wał pójdzie w odstawkę i albo zostanie zregenerowany, albo wsadzony jakiś duel za niego, no bo to nie ma sensu, jeżeli gwint jest zniszczony, to magneto będzie nam się odkręcać i stracimy tylko czas i nerwy. Więc jak składać coś, to lepiej zrobić to raz, a porządnie. No to z takich następnych rzeczy to Romet Komar, którego przywiózł mi kolega. Prawdopodobnie nie będzie cały malowany, poza jakimiś tam drobnymi elementami, ze względu na to, że posiada oryginalny lakier. Tutaj ten błotnik, no wypadałoby wyciągnąć jednak i pomalować. Dobrze, że to jest element dzielony i można to zrobić osobno, naprawić w jakiś sposób, no i zabezpieczyć, żeby to dalej nie korodowało. Jeżeli filmik się podobał, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj. Jeżeli się nie podobał, to nie musicie nic zrobić. No i wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku.